dziewiątego września na Placu Zielonym odbył się festyn, który miał na celu finansowe wsparcie walki z chorobą, z którą zmaga się dwoje młodych mieszkańców Czarnego, Klaudia Jadzińska i Łukasz Klaft. Głównym organizatorem całego przedsięwzięcia było Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych i Integracji Środowiskowej Szansa, wspierane przez parafię pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny z księdzem proboszczem oraz przez Urząd Gminy i wiele innych podmiotów prawnych i prywatnych.
Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że tyle osób zaangażowało się w akcję charytatywną. Myślę sobie, że każdy z nas powinien jak najmocniej wspomóc dzieci, które potrzebują naszej pomocy. Dzisiejszą imprezę charytatywną uważam za otwartą i proszę Państwa o serce, wielkie serce dla naszych tutaj osób z Czarnego, które potrzebują pomocy.
Tu na placu już w tej chwili odbywa się kiermasz, kiermasz różności, odbywa się loteria fantowa, są namioty z żywnością, między innymi są to ciasta, są pierogi, mamy grill, mamy grochówkę, gościmy strażaków, którzy między innymi będą czynić pokazy pierwszej pomocy. Będzie można z bliska przyjrzeć się wyposażeniu samochodów strażackich. Na Placu Zielonym strzelanie, paintball, rzutki i jeszcze inne atrakcje, o których nie wspomnę w tej sekundzie. Przy stadionie w dniu dzisiejszym jeździ bryczka. Odbywają się też biegi, których organizatorem jest pani Wioleta Szczepanik. I szanowni Państwo, należy się Państwu jeszcze informacja najważniejsza, mianowicie w dniu dzisiejszym zbieramy pieniądze na rzecz Klaudii i Łukasza.
Wiemy, jak cierpicie. Chcemy wam pomóc, ratując życie. Bo to dziś zbieramy dla was pieniążki, które przeznaczymy na leczenie wasze. A teraz co możemy powiedzieć? Abyście do zdrowia wracali szybko, żeby humor szedł z wami pod ręką, dobrego samopoczucia życzymy całym sercem.
Odkąd zobaczyłam ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać.
Tą akcję charytatywną dla Klaudii Jadzińskiej i dla Łukasza Klafta Zorganizowali, byli organizatorami, była parafia z Czarnego z księdzem proboszczem na czele, tak muszę to powiedzieć, Urząd Miasta i Gminy z burmistrzem Piotrem Zabrockim i nasze Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych Integracji Środowiskowej Szansa. Staraliśmy się zrozumieć, jak można pomóc osobom, ponieważ pierwszy taki początek, znaczy pomaga, stara, staramy się pomagać w różny sposób, dofinansowując rehabilitację, ale ta choroba, jakby przyjęliśmy się bliżej, przerosła troszeczkę nas, nasze takie spojrzenie na nią. Dlatego w kwietniu na jarmarku zebrane środki finansowe w granicach tysiąc sto pięćdziesiąt złotych przekazaliśmy dla rodziców Klaudii. I Klaudia była u nas za jakiś czas podziękować. I w ten czas zrozumieliśmy, że musimy coś dalej zrobić. I jakby na nieszczęście zachorował Łukasz Klaft. Też na tą trudną i straszną chorobę. Więc jako zarząd zwróciliśmy się z prośbą do księdza proboszcza, do pana burmistrza i podjęliśmy razem działania, żeby dziewiątego września na placu, na Placu Zielonym zrobić wszystko, żeby maksymalnie można pomóc, a, a pomoc to znaczy pieniążki. Tutaj mieszkańcy stanęli na takiej wysokości zadania, że byliśmy zdumieni.
Mamy na pewno to siebie, nic więcej.
Warsztaty terapii zajęciowej z D P S-u, fajnie grupa przybyła. To przybyli przyjaciele Łukasza Klafta, byli, śpiewali pięknie dla niego i zbierali pieniądze. No powiem, że fajne, bo oczekiwaliśmy, jakiś, że będą pieniążki, a to nas przerosło. No tu powiem, że dziewięćset pięćdziesiąt złotych te dzieci wraz z panią dyrektor D P S-u Mitłaszewską przygotowały i nam to przekazały. Bardzo jeszcze raz będziemy dziękować wszystkim jeszcze z osobna. Zakończyliśmy o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia. Po tym spotkaniu udaliśmy się z, z pieniążkami zebranymi na świetlicę i na świetlicy po przeliczeniu tych pieniążków było jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, w zaokrągleniu podaję. Następnie na koncie bankowym tysiąc czterysta, dziewięćset pięćdziesiąt z groszem tam było z warsztatów terapii zajęciowej, osiemset złotych Caritas i razem to daje sumę czternaście tysięcy czterysta złotych. Cieszymy się, bo jeszcze są wpłaty. Na przykład nasze konto bankowe jest cały czas do dyspozycji państwa. Można tam dopisać czy dla Klaudii, czy dla Łukasza lub podzielić tą kwotę na pół. My te kwoty będziemy zbierać. Wydruk z banku będziemy dalej rodzicom przekazywać. Cieszyła też nas informacja Bractwa Strzeleckiego z Czarnego, które siedemnastego organizuje strzelanie Królewskie Strzelanie, jak nazywają, zaprosili nas do współpracy i chcą nam w tym dniu do puszki przekazać środki finansowe, żebyśmy mogli jeszcze dalej wspierać tą trudną sytuację tych dzieci. Cieszymy się z tego, że wielu mieszkańców przyszło. Uważam, że przy takiej ilości to jest coś wspaniałego, że mogliśmy razem pomóc i ja zawsze będę dziękował każdemu z osobna. Będziemy starać się <clears throat> przekazywać osobiście każdej osobie, która uczestniczyła, podziękowania, bo tak należy. Środki takie jak, znaczy żywność. Część żywności myśmy zakupili, ciasta i pierogi były przekazane nieodpłatnie, wyroby, miśki i różne zabawki też były przekazane przez mieszkańców gminy Langingen, o których informowałem ich, że taka jest potrzeba i też te zabawki zostały przez nich przywiezione dla celu, żeby te jak najwięcej nazbierać środków dla tych fajnych młodych ludzi.
piętnaście złotych za prezesa. piętnaście złotych za prezesa. Czy usłyszymy dwadzieścia? Tak, słyszymy dwadzieścia.
Rozpoczęliśmy tą akcję czternasta czterdzieści, trwała ona do dziewiętnastej dwadzieścia. Naprawdę powiem, że o tej godzinie nie było żywności, zostało wszystko sprzedane, ale nie dlatego, że ktoś był głodny, dlatego, że ktoś chciał pomóc i dlatego zostało to sprzedane. Zresztą kto by z Państwa widział, fajny zespół, młoda dziewczyna Majka tańczyła, sama się zgłosiła do akcji, pan Kozioł, Zwyczek specjalnie z młodzieżą przyjechał, zespół A H i żaden z tych osób nie, żadnych pieniążków nie zażądał za transport czy za przyjazd. My jako stowarzyszenie za przygotowanie tego wszystkiego też nie pobraliśmy żadnych środków i nie, nie pobraliśmy i nie pobierzemy. W całości cała kwota uzbierana przez mieszkańców i wpłacona do banku zostanie w czwartek przekazana. Zostało to wszystko uzgodnione z rodzicami, którzy byli przy przeliczeniu pieniążków, zostali zapoznani z kontem bankowym, bo banku spółdzielczym jest to w czarnym, wszystko jest pod ręką. W czwartek przekazujemy na konta. Gdy wpłyną jeszcze jakieś pieniążki, powiadomimy rodzinę, wyciąg z banku i przekazujemy dalej. Każdy wyjazd to jest hotel, jest żywność, jest transport. Słuchaliśmy z rodzicami, rozmawialiśmy. Jest to trudno zrozumieć, że rodzic musi tyle robić zachodu i prosić się o pieniądze. To powinno być inaczej zorganizowane przez państwo, że państwo powinno dbać o, o, o tak chore dzieci, tym bardziej o dzieci.
Ale tutaj jeszcze raz będę dziękował, bo mieszkańcy zrobili wszystko, żeby pomóc i za to im cały czas będziemy serdecznie dziękować. Zbieramy i przygotowujemy się już do Bożego Narodzenia, bo za często też nie można po tym rynku biegać, bo, ale przygotujemy się na Boże Narodzenie yy, wspólnie z burmistrzem, burmistrz zawsze takie przygotowuje, będzie kiermasz bożonarodzeniowy. Tam już, już zaczęliśmy przygotowywać takie rzeczy, które można sprzedać i też planujemy w całości zarobione środki przekazać dla tych dwóch dzieci. Aby nie było więcej nieszczęść w naszym mieście, to dla tych dwóch osób to przekażemy w stu procentach. Nasze panie, nasi panowie, już padł sygnał od nich, szykujemy, należy coś znowu zrobić, żeby było lepiej dla tych dzieci. No tutaj okaże się w prasie, bo ja też nie byłem świadom, że w tym roku mieszkańcy byli bardziej szczodrzy na jeden procent i za to serdecznie dziękujemy. Jak będziemy mieli rozliczenie z Urzędu Skarbowego, przekażemy każdemu mieszkańcowi z osobna podziękowanie i wszystkim razem, ponieważ te pieniądze planujemy w tym roku pomóc jeszcze innym dzieciom w leczeniu. To nie będą duże pieniądze, ale będą. Następnie przygotowujemy z tych środków Świętego Mikołaja i takie y, zdarzenia, które nie są przewidziane, żeby być, <clears throat> żeby pomóc i dojechać do lekarza i zapłacić za lekarza, bo niektóre dzieci czy osoby muszą płacić. Trudno, wizyta nie zawsze jest za darmo. I na to są te środki przeznaczamy. Jako zarząd w miesiącu wrześniu dzielimy te pieniążki i patrzymy, co się dzieje. Jeżeli jest potrzeba przerzucić, pomóc komuś więcej, staramy się to robić. Ja jeszcze raz wszystkim mieszkańcom dziękuję. Mieszkańcom naszej gminy i przyjezdnym, bo wiele osób było przyjezdnych. Zrobiliście Państwo wielką sprawę. Dziękuję.
Pomagamy im, bawimy się razem z nimi przy piosence Totolotek. Jedna para, widzę, tylko tańczy.
Inicjatywa wsparcia Klaudii i Łukasza pokazała, jak wielu wspaniałych ludzi mieszka w naszym mieście, zarówno tych, którzy pierwsi wyszli przed szereg i ruszyli do działania, jak i darczyńców, bez których niemożliwa byłaby taka forma wsparcia.